Siemka, dzisiejszy odcinek będzie zupełnie innym odcinkiem, będzie odcinkiem przygodnym, gdyż jadę właśnie na koncert z...
Jesteś. A gdzie zostawiłeś rower?
No samochodem przyjechałem.
A.
Idziemy na koncert? Idziemy na koncert do Nowego Targu. Tym oto panem. I tą oto panią.
Całą bandą jeszcze innych panów i pań.
Cześć, Alex.
Tak, dzisiaj gramy na Casio, słuchajcie.
Alex.
Cześć.
Cześć, Alex. Cześć, Alex.
Cześć, Magda.
No i cóż, no i po raz kolejny okazało się, że Alex nie jest duszą towarzystwa i po przeglądnięciu całego materiału, który nagrałem, okazało się, że nie mówię tam zbyt dużo. No ale w sumie nic dziwnego, wyobraźcie sobie, jesteście dobrze zgranym zespołem, który jeździ ze sobą w trasy koncertowe, znacie się jak łyse konie i tu nagle do was bije jakiś łysy gość z kamerą, z mikrofonem i będzie nagrywał vloga. No nie jest to sytuacja komfortowa ani dla członków zespołu, tym bardziej dla mnie, urodzonego introwertyka. Wybaczcie, nie jestem duszą towarzystwa, nie jestem idealnym ekstrowertykiem, który potrafi się odnaleźć w każdym towarzystwie. Dlatego też część narracji poprowadzę z zacisza domowego ogniska, w którym taki introwertyk jak ja czuje się jak ryba w wodzie. Najciekawszą faską z tego wszystkiego jest, że ja nie słucham reggae. Ja słucham muzyki rock'n'rollowej, szatanów i tego typu rzeczy. Najlepiej odnajduję się w brzmieniach elektrycznej gitary. No to co w takim razie robię ja na koncercie rockowym? No to słuchajcie, Manolo jest jakimś ewenementem wśród muzyki. Można powiedzieć, że od pierwszego wsłuchania zakochałem się w twórczości tego zespołu i za każdym razem, jak mam tylko okazję, to jestem na tym koncercie, a w tym roku już chyba byłem ze trzy razy. No to jak Manolo zaproponował mi, żebym pojechał z nimi na koncert i jeszcze do tego wszystkiego mógł nagrać vloga, to ja się z tego powodu bardzo, ale to bardzo ucieszyłem. Podróż do Nowego Targu z Wrocławia, no cóż, jest to kawałek drogi, dlatego trzeba było sobie jakąś tą podróż umilić. A zespół, jak to zespół, umila sobie czas. A jak ja grałem w zespole, to postoje na stacji też było największą atrakcją w trakcie jechania. Tylko że my zawsze Orleny zaliczaliśmy, hot dogi.
No, ale widzisz, to, to jest jakaś, to, to jest taka, to jest taka stacja, gdzie często jest punkt zborny tutaj.
A to jest co? Wojkowice. A tu też można kupić kilogram ziemniaków? pięć kilo marchewki?
A nie, to nie jest pieprzyk.
I meble?
Tam broń.
Twarożek, pleśniowy serek, pasztecik.
A tutaj ser żółty.
Tak.
Fantastycznie. To.
Świeżutkie, smaczniutkie i w ogóle.
No nie no, dwie. Biorę to.
A to jest mini Kiss, ale jest big fun. Jest nowe Casio busowe. City, city. Działa, panie. dwanaście do siedemnastu są Hammondy.
Hamondy!
Yeah, to jest duet, to jest team. Czy się zgrywacie tak samo jak w życiu? W muzyce? Yeah, Basia jedzie tutaj z nami, Basia jedzie z nami. Chibi jest z nami, Chibi jest z nami. Jest Andy syn, jest Morty syn. Jest Andy syn, jest syn. I Kubański też wjeżdża tutaj z tyłu. Na freestylu mój ziomek miły. Nie, kurwa, <laughs> jestem strasznie zły w tym.
Jest źle i tak.
Jak, jaką dzisiaj solówkę będziecie grać, panowie?
Jest tak. Ta. Pa da da, ku ka ka ku ka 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 ku ka.
Pa bom, ta da da, pa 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 bom. Kurwa, trzeba powtórzyć.
To dawaj.
Dokładnie tak samo.
Pa, pa.
I wtedy, i wtedy, no.
cztery, pięć, sześć.
Trzy, cztery, one, two, two, two.
Nie.
Pam, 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 pam. K, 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 k.
Już, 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 już.
A, trzeba mieć jeszcze minę takie, że, że siadło.
To dojechaliśmy do Nowego Targu.
Dojechali do Nowego Targu.
Muszę powiedzieć, że mają bardzo wygodnego busa. Półtorej godzinna drzemeczka wjechała jak zła. I dzisiaj koncert będzie na Jarmarku Podhalańskim.
Słuchajcie, to jest prosiaczek. Prosiaczek, prosiaczek zrobił nam, z nami jakieś... Ten bus zrobił sto dwadzieścia tysięcy kilometrów od nowości, plus poprzedni bus jakieś dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów z nami koncertowo. Prosiaczek, to jest prosiaczek zawsze uśmiechnięty, good vibe manager tego busa.
A co, co ten prosiaczek symbolizuje, można powiedzieć?
Co? Yy, no można to...
Braterstwo, przyjaźń, miłość.
No tak, także.
Wszystko tak.
No i byłego basistę też symbolizuje, wiele rzeczy symbolizuje. Na pewno jest zawsze uśmiechnięty i nigdy nie narzeka.
Czyli można powiedzieć, że dla każdego z was symbolizuje, jakby jest odbiciem czegoś innego.
<laughs> I tak, symbolem czegoś innego, ale jest trasowym wyjadaczem.
Sztywna?
To jest wyprana stówa.
Jak wyprana stówa i wydaje mi się, że właśnie pieniądze z bankomatu są takie fajne tylko i wyłącznie dlatego, że one tam mają pewnie jakieś w środku pralki i od razu prasowanko.
Proszę.
Tak wygląda wyprany hajs przeze mnie. <laughs> Proszę bardzo.
Dobra, ja jestem zupełnie niepotrzebnym tutaj członkiem załogi. Pójdę na scenę się pokręcić. Mogę? Wow. Patrzcie, tak, tak widzą artyści ze sceny.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję wszyscy, wszystkim, że przyszli na, na ten wspaniały koncert. Zagramy dzisiaj dla Państwa nasz najnowszy numer. Nie no dobra, <laughs> nie jestem dobry w te klocki. Oni się nagłaśniają, a ja pójdę zobaczyć, cóż tu ma Nowy Targ do zaoferowania. Może będą jakieś smaczne rzeczy do opierdalania, bo muszę wam się przyznać, że jestem uzależniony od jedzenia. I to dość mocno. O nie, właśnie mi się przypomniało, że przecież w Nowym Targu są zajebiste lody, które jadłem tutaj dwa lata temu. Mam nadzieję, że ich nie zamknęli. Idę tam. W hierarchii jedzenia zawsze lody są najwyżej. Zawsze. Mógłbym się żywić tylko i wyłącznie samymi lodami. Przez całe życie. Tam są. Dobra, ja poproszę tak. Mm, mm, ja rozumiem, jak można nie jeść lodów i być na diecie i nie chcieć jeść lodów. Ja jem lody codziennie. Uwielbiam lody.
Świeżutkie, smaczniutkie i w ogóle.
Nie no, dwie. Dole jakaś inwazja muszek owocówek jest wszędzie. Czyżby to przez te świeżutkie jabłka? Nie, nie, nie. Nażryjcie się w końcu i zdychajcie. W końcu żyją dwadzieścia cztery godziny, niech mają sens życia, nie? Słuchajcie, nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile osób jest zaangażowane w przedsięwzięcie tego typu. Są dźwiękowcy, jest ekipa od sceny, jest ekipa od pilnowania tej sceny, są muzycy, którzy muszą zrobić próbę dźwięku, przywieźć cały sprzęt, go rozstawić, są koordynatorzy, menadżerzy, żeby, ży, ży, i jeszcze mega dużo innych ludzi, którzy sprawiają, że takie eventy w ogóle mogą mieć miejsce. A w świadomości zwykłego Staszka, który przychodzi na ten rynek, żeby opierdolić kiełbasę i posłuchać koncertu za frajer, jest to po prostu to co? Grają, nie? I dopóki nie zobaczycie tego wszystkiego od kuchni, to nie będziecie sobie zdawać, ile pracy potrzebne jest, żeby zorganizować taki gig. Dobra, tak czy inaczej, po całej próbie wsiedliśmy z powrotem do tegoż wygodnego busa i pojechaliśmy do hotelu, żeby zjeść obiad. Ach, za moich czasów, jak ja jeździłem na koncerty, to dostawaliśmy co najwyżej dwa piwa na barze, a jeśli nam się poszczęściło, to i zwrot kosztów dojazdu. A tu proszę, swój własny pokój w hotelu dostałem. Jest tylko jedna dziwna bania. A mianowicie dotyczy mojego widoku za oknem. Patrzcie.
E, uwaga, start. E, powiedzenie. Mamy.
Dobra, czas zaliczyć drzemkę. Po drzemce idziemy na saunę i może na basen, chociaż przy takiej ilości ludzi chyba sobie odpuszczę. I my widzimy się już na koncercie. No i jesteśmy na koncercie!
Więc przed wami Mesajah!
Bo ja jestem zielarzem. Starannie kruszę i paszę. Botanikiem i florystą, bogaci wiem wszystko, woj, woj, woj. Jej. A stres. Bo ja jestem zielarzem. Starannie kruszę.
Dobra, korzystając z ostatnich promieni światła dziennego i reasumując to całe zamieszanie, jestem <laughs> mega wdzięczny za to, że w ogóle mogłem pojechać z całym zespołem na ten koncert. Raz, że lubię Nowy Targ, lubię go odwiedzać, dlatego że ma zajebiste lody. Dwa, że uwielbiam chodzić na koncerty Mesaji. A trzy, że to była zajebista przygoda i w końcu miałem do nagrywania coś więcej niż krzaki u siebie na osiedlu, w których po prostu znam już każde zdziebełko i wy również. <laughs> Mam nadzieję, że ten odcinek był dla was ciekawy. Nie przekazałem tutaj żadnych swoich złotych myśli. No ale cóż, ten kanał jest vlogowo-rozwojowy, dlatego od czasu do czasu jakiś vlog musi wjechać. Za niedługo, bo już za jakieś dwa tygodnie jedziemy na Bałkany, więc będzie znowu kolejny vlog podróżniczy. Tym razem jedziemy większą ekipką, bo aż w sześć osób, jeśli oczywiście uda mi się naprawić mojego busa, bo coś ostatnio nie domaga. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Cieszę się, że zostaliście ze mną do końca. Trzymajcie się i na razie.
Buty są do dupy. Nie chodźcie w butach, a jak musicie chodzić, to miejcie dobre buty, płaskie buty, żebyście mogli ruszać w nich palcami. To jest super zajebiście ważne. To jest jedyne dwa kontakty wasze z ziemią, jakie macie w ogóle.
Właśnie, słuchajcie, mi na przykład dzisiaj się but rozwiązał na scenie, co mogło skutkować naprawdę tragiczne skutki. Także uważajcie, strzeżcie się butów, naprawdę.
Jak tylko możecie, to chodźcie na bosaka, bo to jest zdrowe i jest super fajne. <laughs>